O cięciu cesarskim powinna dowiedzieć się więcej każda przyszła mama, nawet jeśli planuje poród drogami natury. Warto mieć z tyłu głowy, że podczas samego porodu może dojść do komplikacji i konieczne będzie cięcie cesarskie. Nazywam się Paulina Pająk, jestem ginekolożką i ten odcinek nagrałam dla wszystkich przyszłych mam, które chcą dowiedzieć się, na czym krok po kroku polega cięcie cesarskie. Według Światowej Organizacji Zdrowia jedynie 15 do 20% przypadków ciąż powinno kończyć się cięciem cesarskim. Pewnie zastanawiasz się, czemu WHO nie rekomenduje większej liczby cięć. Z perspektywy medycznej cięcie cesarskie bardziej zagraża życiu matki i dziecka niż poród naturalny. Przez to też w Polsce nie mamy możliwości wyboru rodzaju porodu. Nie ma czegoś takiego jak cięcie cesarskie na życzenie, czyli albo są do niego wskazania, albo ich po prostu nie ma. I należy rodzić siłami natury. W rzeczywistości istnieje szereg różnych wskazań do przeprowadzenia tego rodzaju zabiegu. Rekomendacje dotyczące cięcia cesarskiego obejmują różne kategorie. Skoncentrujemy się teraz na kluczowych wskazaniach związanych z samym procesem porodu. Cięcie cesarskie jest wykonywane w sytuacjach, gdy istnieją uzasadnione powody zarówno ze strony matki, jak i płodu. Dotyczy to przypadków, w których poród naturalny byłby niemożliwy, utrudniony lub wiązałby się z wysokim ryzykiem powikłań zarówno dla kobiety, jak i dziecka. Wśród wskazań śródporodowych do cięcia cesarskiego najważniejszym czynnikiem jest brak postępu porodu. Czyli jest to sytuacja, w którym na przykład w pierwszym okresie porodu, pomimo rozwarcia szyjki macicy na 6 cm, nie występuje dalsze rozwarcie. W drugim okresie porodu, gdy główka dziecka nie ulega ustaleniu lub rotacji przez 2 godziny lub w przypadku znieczulenia zewnątrzoponowego trwającego przez 3 godziny, również stanowi to istotne kryterium wskazujące na konieczność cięcia cesarskiego. Nieskuteczność indukcji porodu, czyli jego wywołania, może być jednym z powodów decyzji o cięciu cesarskim, zwłaszcza w przypadku, gdy stymulacja oksytocyną trwa powyżej 18 godzin, a nie udaje się osiągnąć aktywnej fazy porodu, czyli tych 6 cm rozwarcia. To samo dotyczy sytuacji, gdy podobna próba indukcji porodu okazała się nieskuteczna. Nagłe stany takie jak niedotlenienie wewnątrzmaciczne płodu, zidentyfikowane na zapisie KTG lub zmiana koloru płynu owodniowego na zielony stanowią pilne wskazania do cięcia cesarskiego. Inne sytuacje nagłe obejmują wypadnięcie pępowiny, oddzielenie łożyska z krwawieniem, pęknięcie macicy w trakcie porodu oraz nietypowe położenie płodu, takie jak miednicowy czy poprzeczny. W przypadku ciąży mnogiej, zarówno bliźniaczej, jak i z więcej niż dwoma płodami, cięcie cesarskie jest zalecane. Jeśli masa ciała dziecka przekracza określone normy, to znaczy powyżej 4,5 kg u zdrowej kobiety lub powyżej 4,250 u kobiety z cukrzycą.
Może to stanowić dodatkowe uzasadnienie do cięcia cesarskiego. Dodatkowo istnieje szereg innych medycznych wskazań do cięcia cesarskiego, takich jak schorzenia kardiologiczne, neurologiczne, okulistyczne czy psychiatryczne. Przykłady to retinopatia cukrzycowa, zakażenie HIV przy wiremii większej niż 400, stan po więcej niż dwóch cięciach cesarskich aktywne, choroby zakaźne, jak np. Wirus opryszczki, powyżej 28 tygodnia ciąży, a także krótki okres od poprzedniego cięcia cesarskiego, czyli krótszy niż 12 czy 18 miesięcy, co może wpływać na decyzję o kolejnym cięciu cesarskim. Zespół Marfana, poszerzenie aorty, niewydolność krążenia. Mogą to też być wskazania psychiatryczne, które są bardzo popularnym wskazaniem, czyli pacjentka dostaje zaświadczenie, że się boi porodu i niektóre szpitale uznają to jako wskazanie do cięcia cesarskiego. Wskazań do cięcia cesarskiego jest cała lista, którą nie sposób w jednym filmie wypunktować. Jeśli chcesz poczytać o tym więcej, to mamy ustawę, która konkretnie określa, przy jakich problemach stosujemy cięcie. Jak przygotować się do planowanego cięcia cesarskiego? O tym częściowo mówiłam już w odcinku o przygotowaniu się do porodu w ogóle. U góry wyświetli Ci się do niego link i polecam tam zajrzeć, bo omawiam takie ABC przygotowań do porodu. Mówię o potrzebnych dokumentach, o tym, jak przygotować ciało i umysł, ale też opowiadam o takich mniejszych aspektach jak lewatywa albo golenie się przed porodem. A wracając do cięcia cesarskiego, przed dniem operacji konieczne jest wykonanie kilku kroków. Jeżeli cięcie cesarskie jest planowane, trzeba na świeżo wykonać badania laboratoryjne takie jak grupa krwi, morfologia, fibrynogen, PT, APTT, sód czy potas. Zależnie od wymagań ośrodka, w którym przeprowadzone będzie cięcie cesarskie. Warto zastanowić się nad tym, jakie rzeczy będą komfortowe po zabiegu, na przykład wygodna koszulka czy podkłady. To już takie kwestie bardziej osobiste, więc polecam Ci poszukać w internecie listę tego, co warto wziąć do szpitala, bo jest tych rad naprawdę sporo. Czy cięcie cesarskie ma wpływ na zdrowie dziecka? Tak, badania wykazują, że dzieci urodzone drogą cięcia cesarskiego częściej doświadczają pewnych problemów, takich jak zaburzenia oddychania, alergie, astma czy cukrzyca typu pierwszego. Ponadto sposób, w jaki noworodek jest narażony na bakterie związane z matczyną florą skórną, może wpływać na jego układ immunologiczny. Kobiety mogą się też nie spodziewać przy cięciu cesarskim zagrożenia i powikłań dla nich samych. Takie matki mają dziesięciokrotnie wyższe ryzyko krwotoku i powikłań zakrzepowo-zatorowych po cięciu cesarskim. Dodatkowo po cięciu cesarskim istnieje możliwość nieprawidłowej implantacji łożyska w kolejnej ciąży, co może objawiać się m.in. łożyskiem przodującym lub wrastającym. To z kolei może zwiększyć ryzyko powikłań operacyjnych oraz ewentualnych uszkodzeń pęcherza moczowego albo jelit przy przyszłych interwencjach chirurgicznych w obrębie jamy brzusznej. Oprócz tego jest też możliwość powstawania endometriozy w bliźnie po cięciu cesarskim. Opiszę Ci teraz, jak wygląda cięcie cesarskie krok po kroku.
Jeżeli chodzi o planowe cięcie cesarskie, to oczywiście najpierw pani jest przyjmowana do oddziału, jest opisywana przez położne, opisywana przez lekarzy, są zlecane i pobierane badania laboratoryjne, jest wpisywana taka pacjentka na drugi dzień do planu, a rano przejeżdża na blok sali cięć cesarskich, która najczęściej jest gdzieś bardzo blisko bloku porodowego albo jest w jego środku. Pacjentka w tym miejscu jest jeszcze oglądana przez anestezjologa, który zbiera dodatkowy wywiad. Pobierane są zgody pisemne zarówno na znieczulenie, jak i na wykonanie cięcia cesarskiego. Jak przebiega samo cięcie cesarskie? Znieczulenie przy cięciu cesarskim jest najczęściej podpajęczynówkowe, czyli lekarz podaje je wbijając się przez kręgosłup, dzięki czemu podczas operacji mama może być świadoma jej przebiegu, dotyku lekarzy i położnych, ale nie czuje bólu. Jeśli jednak takie znieczulenie jest niemożliwe, na przykład przez chorobę matki, to wtedy operacja przebiega pod narkozą. Sama operacja trwa około 30-40 minut. Zaczynamy od zrobienia nacięcia na 15 cm, a potem przez wszystkie powłoki jamy brzusznej dochodzimy do macicy, którą również się przecina. Tu następuje wyjęcie dziecka, ale nie zawsze jest to łatwe, bo niekiedy wymaga dużej siły i czasami pomaga przy tym wyciągnięciu nawet kilka osób z personelu. Rodzi się dziecko i tu tak jak przy porodzie naturalnym, po wyjęciu główki już wszystko jest łatwiejsze. Potem odcinamy pępowinę i równocześnie rodzi się łożysko, a my przechodzimy do tamowania krwawienia z macicy, która jest bardzo ukrwiona. Na koniec zszywamy wszystkie warstwy i na sam brzuch zakładamy szew śródskórny. Pobyt w szpitalu po operacji wygląda bardzo podobnie jak w przypadku pań po porodzie naturalnym. Kobiety niekiedy zastanawiają się, czemu są trzymane w szpitalu do momentu pierwszego wypróżnienia. To dlatego, że chcemy mieć pewność, jak po wszystkich operacjach brzusznych, że na pewno nie doszło do żadnego uszkodzenia czy podwiązania jelit, które mogłoby skutkować niedrożnością lub innym powikłaniem. Dopiero to wypróżnienie jest takie ważne, żeby mieć pewność, że jelita pracują. I oczywiście przechodzimy do momentu połogu. Standardowo trwa on 6 tygodni. Jest to czas, w którym się dochodzi do siebie, dochodzi do inwolucji, czyli cofania się zmian ciążowych i porodowych. Wtedy wszystkie narządy matczyne powracają do pierwotnego położenia, wielkości, kształtu i stanu. Poza koniecznością pielęgnowania rany po cięciu cesarskim, to sam połóg nie różni się specjalnie od połogu po porodzie drogami siłami natury. Zachodzą wówczas te same zmiany. Jeszcze na koniec chcę poruszyć kwestię społeczną, czyli stygmatyzację matek po cięciu cesarskim przez inne kobiety.
Czemu kobiety po porodzie naturalnym mówią, że kobieta po cięciu cesarskim to nie jest prawdziwa matka? Jako lekarz zupełnie tego nie rozumiem. Cięcie cesarskie jest operacją z konieczności. W Polsce nikt nie może go sobie wybrać na życzenie. Wiadomo, że to kobiety sobie czasami jakieś zaświadczenie załatwiają, ale nie jest to ich winą, że na przykład w toku porodu pojawiły się wskazania do cięcia cesarskiego. Podczas operacji dziecko też się rodzi i połóg po porodzie jest praktycznie taki sam w obu przypadkach. Jedynie trzeba pielęgnować inne miejsca blizny. Daj znać w komentarzu, czy spotkałaś się z tym zjawiskiem. Napisz też, jak przebiegał Twój poród przez cięcie cesarskie. Niech więcej kobiet będzie miało świadomość, jak to wygląda. Na dziś to wszystko. Będzie mi miło, jak zostawisz like, subskrypcję, a dzięki temu też więcej pań zobaczy ten odcinek. Widzimy się w kolejną środę o 20:00.